Cześć, witajcie, to moje trzy nowe telefony do kolekcji. Sony Ericsson, Samsung i Doro. Sony Ericsson, jak ja go dostałem, to on jeszcze działał, ale się rozładował. Samsung sgh j700, on działa, tylko że bateria się rozładowała. No i widzicie, bateria się padała w tych dwóch, a to jest telefon Doro. Doro 225ipc, Sony Ericsson K750i. No i wiecie, że ten telefon nie działa, bo ten telefon się rozładował i nie był używany i inne takie z połączeniem Skype. A tutaj mam słuchawki do Sony Ericssona. Tutaj KMP3, zestaw głośno mówiący przez Bluetooth. I jeszcze stojak do auta do telefonu Nokia. Pasuje chyba do wszystkich Nokii w tym świecie. Patrzcie. To jest też Nokia. Ale to jest taki, no, stojak do Nokii i inne takie. A ja jeszcze dostałem ładowarkę do Sony Ericsson, chociaż mam jedną. Ale to wszystkie trzy moje telefoniki. Pa, pa, widzimy się w następnym odcinku. No to jeszcze raz pa, do następnego odcinka.